Było bardzo wcześnie, na chwilę przed wschodem słońca. Mgła nie zdążyła jeszcze unieść się nad polaną. Cisza. Tylko co jakiś czas słychać było cykady. Nagle bardzo spokojnie wyszła z lasu nieopodal sarna. Powoli przechodziła sobie po tej mokrej trawie. Stanęła na moment i zaczęła przeciągać się, jak gdyby rozpoczęła właśnie poranną praktykę jogi. Pies z głową w dół, pies z głową do góry. Oczom swym uwierzyć nie mogę. Gdy się zbliżyłam, zatrzymała się na chwilę. W tym bezruchu było coś doprawdy magicznego. Nie wyglądała na przestraszoną. Raczej czułam, że ona zwyczajnie zna rytm istnienia, którego my ludzie dopiero próbujemy się nauczyć. Patrzyłam na nią i poczułam coś głęboko znajomego. Życie nie potrzebuje naprawy, potrzebuje przestrzeni. Podskoczyła wesoło i czmychnęła w siną dal. I tak w tej porannej ciszy przypomniałam sobie pytanie, które od dawna noszę. Czy naprawdę musimy w kółko się naprawiać, udoskonalać na siłę i próbować za wszelką cenę być innymi niż jesteśmy? Czy może wystarczy wracać do siebie, do ciała, do równowagi? Czy? Nie jest to pomocne w ogóle. Jakie by tutaj lepsze pytanie zadać? Jeśli czujesz, że ten podcast rezonuje z Tobą, zaobserwuj go teraz, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Dziękuję, że tutaj jesteś i wspierasz mój projekt. Wiedz, że udostępniając ten odcinek, możesz bardzo komuś pomóc. Witaj, dobry człowieku, w 232 odcinku podcastu Happiness Veggie. Dziś porozmawiamy o samouzdrawianiu. Nie jako o magicznej formule, ale jako o naturalnym stanie, do którego ciało może wrócić, jeśli tylko dasz mu na to przyzwolenie. Bo tak, potrzebujesz na to swojej zgody. Zresztą jak na wszystko inne. Bez tego bardzo trudno podąża się dalej. Jeśli więc chcesz gdzieś ruszyć, ale jednocześnie samego siebie powstrzymujesz, no to jedziemy na zaciągniętym ręcznym. Bardzo męcząca wyprawa. Będzie dzisiaj mistycznie, sensualnie, ale też konkretnie, z podpunktami, z nauką, z neurobiologią, która nieustannie mnie zachwyca, bo samo uzdrawianie To nie są czary, choć czasem może wydawać się, że niektóre rzeczy są jakby nie z tego świata. To raczej dobra i piękna energia, u podstawy której leży no nieco innego jak miłość do siebie. Zatem ruszajmy w tę przepiękną podróż z tematem przewodnim, czym jest samouzdrawianie i dlaczego ciało wie, jak wrócić do równowagi. No właśnie, czy naprawdę musimy w kółko się naprawiać, udoskonalać na siłę i próbować za wszelką cenę być innymi niż jesteśmy? Czy może wystarczy wracać do siebie, do ciała, do równowagi? Z całą pewnością lepszym pytaniem w tym kontekście będzie, czego potrzebujesz tak naprawdę? Za tym nieustannym naprawianiem się i udoskonalaniem do granic obłędu stoi niska samoocena. Jesteś tym zdziwiony? Jeśli ciągle widzi się w sobie tylko wady i elementy, które rzekomo wymagają zmiany i poprawy, no to warto podjąć tę niezwykle odkrywczą wyprawę do budowania poczucia własnej wartości. Byłam niegdyś jednym wielkim kompleksem. Właściwie jakbym mogła zamienić się na siebie z dowolnie spotkaną osobą, to bym się nawet sekundę nie zastanawiała. Wszyscy byli lepsi niż ja. Wszyscy. Trudno o inne patrzenie, jeśli od dziecka jest się strofowanym. Nie biegaj, nie gadaj tyle, nie kombinuj, po co to robisz? Gdzieś ty znowu wlazła. Nie możesz chwilę ustać w miejscu jak człowiek. Jak ty się ubrałaś? Źle to interpretujesz. Co ty za kierunek wybrałaś? Przestań pyskować. Dziewczynki się tak nie zachowują. Bądź grzeczna. Nie płacz. No przecież nic się nie stało, to nie jest koniec świata. I tak dalej. Doprawdy imponującym jest, że jestem w jednym kawałku. Zaprzeczano i zakazywano mi odczuwania emocji po mojemu. Co nie zrobiłam, no to zrobiłam nie tak, jak trzeba. Ciało w takim napięciu, jakbym się na jakąś bitwę szykowała. No przecież dziewczynce nie przystoi łażenie po drzewach, więc mnie chłopczycą nazywano. A że za żadne skarby tego świata nie wpisywałam się w obraz idealnej, wymyślonej sobie wcześniej osóbki, córki może, to dysonans urastał do takiej wielkości, że już traciłam orientację.
Podział na dwie płcie biologiczne jeszcze jestem w stanie zaakceptować, ale to, jak krzywdzące jest dzielenie zachowań na płcie, no to moja mała głowa pojąć nie może. Jak dziewczynka płacze, no to jest beksą, ale dziewczyny tak mają, marzą się ciągle z byle powodu przecież. Wnętrzności mi się od tych stereotypów przewracają. Chłopiec zaś, no to jest twardziel. Nie płacze, biega za piłką i bawi się autami. Dziewczynki naturalnie bawią się wyłącznie lalkami. Abstrakcja. I później na warsztatach, kiedy przychodzi do emocji, to pracuję z uczestnikami nad tym, żeby te blokady ściągać, a stereotypy wrzucać do kosza. Wrażliwość, dobry człowieku, jest twoją supermocą. To nie jest słabość. Można być wrażliwym i silnym jednocześnie, bo to się nie wyklucza. Co się dzieje, kiedy zagrzebiesz się w tych niebezpiecznych skrótach myślowych? Finalnie wykształcasz w sobie głos, który mówi ci, że jesteś niewystarczający. I ja taki właśnie miałam w sobie monolog. Nie pomogły dyplomy, tytuły, kursy, osiągnięcia, pieniądze. Ni cholery nic z tych rzeczy nie sprawiło, że czułam się ze sobą lepiej. Bowiem to, co na zewnątrz, jest zbiorem niesamowicie przecenionych rzeczy. Świat wewnątrz i jego bogactwo jest o niebo cenniejsze. Kiedy na przykład masz niskie poczucie wartości, doklejają się do ciebie najrozmaitsze ustrojstwa, w tym syndrom oszusta. Znane? Więc cokolwiek osiągasz, to nie dość, że wydaje ci się, że jakoś tak samo się to wydarzyło, to dodatkowo prześladuje cię myśl, że zaraz wszyscy odkryją, że kantujesz i tak naprawdę nic nie umiesz i nie wiesz. Co oczywiście nie jest prawdą, ale jak sobie coś wmówisz, no to trudno cię z tego wyprowadzić. W myśl ważnej zasady, ty nie widzisz rzeczy takimi, jakie one są, ty widzisz je takimi, jakie chcesz je widzieć. Więc trochę do przepracowania. Zatem wsiadłam do tego pociągu z biletem w jedną stronę i powiem Ci, że to była najlepsza decyzja na świecie. Kosztowała mnie całe moje stare życie, ale było warto. Okazało się, co ciekawe najbardziej, że ja w ogóle nie muszę niczego w sobie naprawiać i udoskonalać, wręcz przeciwnie, potrzebuję wydobywać z siebie to, co jest moją naturą.
Zaopiekować się tym i dać temu więcej swojej uwagi i powietrza. Więc z zakompleksionej dziewczyny, która unikała luster i robiła miliony rzeczy, które miały udowodnić jej wartość w oczach innych ludzi, których kompletnie nie zajmowała ani moja osoba, ani to, co robiłam, zbudowałam kobietę, z którą uwielbiam przebywać i która lubi w sobie naprawdę wszystko. Jeśli jest coś, co okazuje się obszarem do pracy, na przykład brak wiedzy i umiejętności, no to traktuję to jako doskonałą przestrzeń na rozwój i robię tyle, ile mogę, żeby siebie o to wzbogacić. Swoją drogą lubię czegoś nie wiedzieć i nie umieć, bo mam bardzo dużo frajdy z tego, że się czegoś uczę. Weźmy moje góry. Wiem, że potrzebuję mieć bardzo dobrą wydolność i kondycję na wysokim poziomie, a więc dużo trenuję. Wszystko po to, żeby tam nie ponosić kosztu, który mogę ponieść tutaj. Co równie ważne, wyzbyłam się perfekcjonizmu. Wiem dziś, że za nim wcale nie kryje się ideał, za nim kryje się strach. Strach przed tym, że nie połknęło się całej wiedzy wszechświata, że nie ma się doświadczenia rzędu 200 lat. No i oczywiście jest się zalęknionym oceną innych, co znowu wynika z tego, że ma się ogromną potrzebę kontroli siebie, ludzi i świata. Za dużo energii to pożera i zabiera radość z procesu do kosza. Nie udoskonalam niczego na siłę. Czasem jak mi wiatr rozwieje włosy we wszystkie strony, to więcej mam w buzi niż na głowie. I taka potargana zwiedzam sobie świat. Ten podcast w życiu by nie powstał, gdybym nie opanowała doskonałej umiejętności puszczania wolno oczekiwań. Więc nie, nie jesteś perfekcjonistą. Po prostu zapuściłeś korzenie tam, gdzie nic dobrego nie wyrośnie. Wyjdź stamtąd, tam już nic się nie wydarzy. Czym właściwie jest samouzdrawianie? To zdolność organizmu do przywracania wewnętrznej równowagi. To proces, który nie wymaga kontroli. Za to potrzebuje przestrzeni, obecności i zaufania, bo twój genialny w każdym calu organizm naprawdę zawsze będzie dążył do balansu. Co byś nie wyczyniał, zawsze będzie dążyć do balansu.
Naszym zadaniem jest nie tyle mu pomagać, co nie przeszkadzać w zdrowieniu. Oto 7 kroków, które dadzą Ci możliwość wrócić do równowagi, albo jak wolisz, zbudować tę równowagę. Krok numer 1. Ucz się świadomie zatrzymywać. Twoje ciało nie regeneruje się w biegu. Potrzebujesz chwili bez ataku bodźców, bez niekończącej się listy zadań do zrobienia, bez pospieszania siebie. Cisza to regeneracja układu nerwowego. Nawet kilka minut dziennie robi różnicę. Pamiętaj, że organizm jest mądry i jeśli nie dasz mu zatrzymania, no to cóż cię będę czarować. On sobie to odbierze w myśl zasady, że jeżeli ty nie masz teraz czasu i pieniędzy, aby odpocząć, to będziesz potrzebował potem mnóstwo czasu i horrendalnie dużo pieniędzy, żeby jakoś względnie odzyskać swoje zdrowie. Nie rób sobie tego. Życie od skrajności do skrajności jest wyczerpujące. Zamiast więc ze sobą walczyć, daj sobie możliwość budowania ze sobą przyjaźni. Ot co? Krok numer 2. Oddychaj głębiej i wolniej. Oddychanie to proces, na który masz ogromny wpływ i który jednocześnie wpływa na Twoje tętno, ciśnienie i rozładowanie ewentualnych napięć. Wdech nosem i wydech 2 razy dłuższy. To prosta droga do aktywacji nerwu błędnego. Krok numer 3. Daj ciału głos. Zatrzymaj się i zapytaj sam siebie, co dzisiaj czuję w brzuchu, w karku, w klatce piersiowej. Emocje są informacją, nie wrogiem. Informacją, a nie wrogiem. Skoro biologia wyposażyła cię w coś tak fenomenalnego, znaczy to, że jest potrzebne. Ciało mówi i to mówi niesamowicie dużo. Samo uzdrawianie zaczyna się, gdy przestajesz to swoje ciało uciszać, a idziesz za tym, co do ciebie mówi. Krok numer 4. Rób mniej, a czuj więcej. Minimalizm to nie tylko styl wnętrza, to również styl bycia. Czasem potrzeba wyjść z trybu działania i wejść w tryb odczuwania. To w nim uruchamia się przywspółczulna część układu nerwowego odpowiedzialna za samouzdrawianie. Krok numer 5. Uziemiaj się codziennie. Dotknij ziemi, tak dosłownie. Gołe stopy i dłonie na trawie. Kręgosłup oparty o pień drzewa. Grawitacja uzdrawia, a kontakt z naturą resetuje Twój system nerwowy niczym głęboki sen. Ty i Twoja obecność w naturze. Zwróć uwagę na te wszystkie dźwięki i zapachy, które są wówczas dookoła Ciebie. Dlatego właśnie moje uzdrawiające warsztaty prowadzę wśród natury, abyś mógł się zatrzymać, wyciszyć i dać sobie poznać siebie tak naprawdę. 4 dni, które potrafią zapoczątkować zupełnie nowe życie. Krok numer 6. Karm się z lekkością i to nie tylko na talerzu. Nie chodzi o dietę, chodzi o to, czym karmisz siebie na wszystkich poziomach. Słowa, obrazy, ludzie, przekonania, informacje, miejsca, sytuacje. To wszystko ma ogromne znaczenie. Teraz możesz wybrać i warto dać sobie taką możliwość. Samouzdrawianie zaczyna się wtedy, gdy przestajesz siebie zatruwać. I krok numer 7. Zaufaj swojemu ciału. To nie ty musisz je uzdrawiać. Ono wie, jak wracać do zdrowia. Potrzebuje tylko, abyś przestał je sabotować i dał mu przestrzeń do powrotu. Twój organizm każdego dnia tworzy miliony nowych komórek. Jesteś biologicznie zaprojektowany do regeneracji. Biologicznie zaprojektowany do regeneracji, dobry człowieku. Czyż nie jest to fascynujące? Twój organizm zawsze stoi po twojej stronie.
Daj mu zdrowieć. Taka ciekawostka z neurobiologii. Wielokrotne badania, między innymi te opublikowane w Frontiers in Human Neuroscience oraz Social, Cognitive and Affective Neuroscience, pokazały, że regularna praktyka uważności, w tym medytacja skanowania ciała, tak zwane body scan, zmniejsza aktywność ciała migdałowatego odpowiedzialnego między innymi za lęk, stres i reakcję walka, ucieczka i zamrożenie. Co więcej, badania obrazowe dowodzą, że u osób praktykujących medytację uważności przez kilka tygodni ciało migdałowate nie tylko pracuje inaczej, ale może też realnie zmieniać swój rozmiar i strukturę połączeń nerwowych. Twój mózg przez cały czas się uczy, a układ nerwowy nieustannie się przebudowuje. To, co czujesz, może być punktem wyjścia do głębokiego samouzdrawiania. Nie jesteś zepsuty, jesteś przeciążony. Nie potrzebujesz się naprawiać, potrzebujesz powrotu do ciała, do oddechu, do siebie. Zacznij od uważnego kroku, od jednego oddechu, od pytania, co teraz czuję? Samouzdrawianie to proces, nie cel. I zachęcam Cię do tego, abyś dziś po wysłuchaniu tego odcinka wyszedł na zewnątrz, zdjął buty, stanął na trawie i oddychał. Powiedz wtedy do siebie: wracam nie do przeszłości, wracam do siebie. Dziękuję Ci, piękny człowieku, za dzisiejszą wspólną podróż. Tymczasem ja idę właśnie do natury, czerpać z jej nieskończonej mądrości. A my słyszymy się już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Życzę Ci samych wspaniałości. Trzymaj się, pa pa!